Cześć! Mam na imię Sara i znajduję się w Drzewo Życia Studio Jogi we Wrocławiu i postaram się pokazać Wam dzisiaj, jak wejść do pozycji odwróconego motyla. Zaczynamy od umieszczenia chusty na wysokości kolców biodrowych. Kiedy mocno naciągniemy chustę, powinna znajdować się na wysokości kolców biodrowych. I teraz musimy wejść do chusty zwiniętej w taki jeden sznur obiema stopami. Następnie odchylić się do tyłu, połączyć podeszwy stóp, kolana ustawić szeroko i pozwolić, żeby chusta przytrzymała nas za pachwiny, po czym przenieść barki do przodu. Teraz może wystąpić lęk przed tym, że upadniemy na głowę do przodu, ale chustę mamy zawieszoną na tyle wysoko, że nawet gdybyśmy upadli do przodu, nie uderzymy głową o podłogę. No i nie ma takiej możliwości, żeby tutaj wypaść z chusty, bo zawiśniemy wtedy głową w dół. Możemy to zrobić po prostu rzucając się w dół, ale pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić to delikatnie, ostrożnie, bezpiecznie. Więc złapmy się dłońmi pod pachami, ponieważ jeśli złapiemy się nisko, to przytrzaśniemy sobie ręce i będzie problem z wyjściem. Więc łapiemy się dłońmi pod pachami. Teraz zaokrąglamy plecy, możemy zsunąć troszeczkę miednicę do tyłu. Zaokrąglamy plecy i powoli opuszczamy głowę w dół. Jeżeli nie czujemy się bezpiecznie, to podnosimy się do góry. Jeżeli jest ok, to możemy się zatrzymać i tutaj połączyć dłonie do namaste, odciągnąć od pleców, położyć na kolana, chwilkę powisieć. Ta pozycja jest super, bo bardzo odciąża kręgosłup. Kręgosłup może się tutaj fajnie zdekompresować. Kiedy chcemy już wyjść, to łapiemy za chustę kciukami do środka, zaokrąglamy plecy, przyciągając czoło do kości łonowej i zginamy ręce w łokciach powoli, kręg po kręgu, podnosząc się z powrotem do siadu. Takie proste. Dziękuję Wam za dzisiaj i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków i do subskrybowania. Dziękuję bardzo. Namaste.